Stop likwidacji polskiej edukacji, ale na Zachodzie, proszę Państwa, taka seksualizacja, która jest nam zaproponowana, choć w zawaluowany sposób przez Ministerstwo Edukacji, doprowadziła do rzeczy bardzo dramatycznych, do wzrastania chociażby przestępczości wśród młodzieży, czy przestępstw na tle seksualnym, tak jak w Wielkiej Brytanii, do tego, że dzieciom pokazywane są różne dziwne rzeczy na lekcjach. O tym opowie nam pani Anna Targońska z Koalicji dla Życia i Rodziny, która ma doświadczenie pobytu w Norwegii razem z dziećmi, z którego to kraju powrócili do Polski. Mama zaangażowana, zapraszamy.
Dzień dobry. Właśnie to, jak taka edukacja wygląda w praktyce, wiem niestety z doświadczenia, bo 7 lat mieszkałam z dziećmi w Norwegii, gdzie moje dzieci chodziły do szkoły, do przedszkola. I w wieku 9 lat mojej córce w szkole obcy ludzie opowiadali o seksie, wypytywali ją o różne intymne sprawy. Pokazywali również filmy. Ja miałam dostęp do tych filmów, bo były na specjalnej platformie, więc miałam możliwość je obejrzeć. I to były treści szokujące. Wszystkiego tutaj nie mogę powiedzieć. Podam tylko kilka przykładów. Nadzy aktorzy, seksedukatorzy dotykali się nawzajem w miejsca intymne po to, aby dzieciom pokazać, co i jak jest zbudowane. Nauka technik masturbacji z zachętą do tego, aby to praktykować i z taką sugestią, że absolutnie wszyscy to robią. Męskie przyrodzenie w 20 odsłonach i to na prawdziwych zdjęciach nagich mężczyzn. Po co dziewięcioletniej dziewczynce takie treści? Co było najgorsze, to nie mogłam wypisać, gdy chciałam wypisać moją córkę z tych zajęć, okazało się, że nie mogę tego zrobić, ponieważ łamałabym jej prawo do edukacji. Podobno ta edukacja seksualna ma chronić dzieci przed pedofilią i pornografią. A ja się pytam, czym jest pokazywanie dzieciom takich treści, czy wypytywanie ich przez dorosłych ludzi na tematy takie intymne. Jeśli to nie jest pedofilia i pornografia sama w sobie, to przynajmniej jest to odarcie dziecka z takiej naturalnej ochrony, naturalnej intymności, takiej wstydliwości. I to wręcz może się przyczynić do narażenia dziecka na tą pedofilię, dlatego że dziecko, gdy na placu zabaw na przykład podejdzie do niego mężczyzna i obnaży się, czy zacznie wypytywać o seks, dziecko już nie ucieknie z piskiem i przerażeniem, jakby to było taka naturalna reakcja, tylko dziecko już zna tę sytuację, zna ją ze szkoły, bo za przyzwoleniem dyrektora, rodziców, nauczycieli takie rozmowy się odbywały z obcymi ludźmi. Skutki takie, u córki w szkole pani opowiadała dzieciom, że każdy może Mieć seks z każdym. To, że dziewczyna z dziewczyną, chłopak z chłopakiem, to już jest standard oczywiście na Zachodzie, ale również nauczycielka nie wykluczała kontaktów zoofilnych. I dzieci zupełnie poważnie zastanawiały się nad tym i wyobrażały sobie, jakby takie coś miało w ich przypadku wyglądać. Skutki tej edukacji są przerażające i dokładnie odwrotne do zamierzonych, czyli zamiast mniejszych liczb mamy zwiększenie liczby aborcji, ciąż wśród nastolatek, przestępstw na tle seksualnym i też obniżenie wieku inicjacji seksualnej zamiast podwyższenia. Wyobraźcie sobie Państwo, że na dyskotece w szkole podstawowej mojej córki była wystawiona miska pełna prezerwatyw po to, aby dzieci po prostu sobie, kto chce, mogły się, tak powiem kolokwialnie, częstować. W szkole podstawowej. Ja wracając do Polski cieszyłam się, że tu jest kraj wolny, ludzie są normalni i my Polacy nigdy w życiu na coś takiego sobie nie pozwolimy. A niestety z przerażeniem widzę, że to właśnie zaczyna zmierzać w tym kierunku. Jako reprezentantka Koalicji dla Życia i Rodziny i wszystkich tutaj podmiotów organizujących ten protest obiecuję, że nie spoczniemy i nie pozwolimy na to. To są nasze polskie dzieci. Nie pozwólmy odebrać im dzieciństwa. Dziękuję.
Do kosza wylądowała, trafiła edukacja antyzdrowotna.